Cześć, siemano, jestem Lokar, wiecie, w kolejnym odcineczku, słuchajcie, na tym kanale. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, mam nadzieję, jeśli nie, to możecie sobie zobaczyć na kanale Griza, się troszeczkę chłopak tam zapędził ze swoimi nowymi zdolnościami, nie wiem, rzeczami, nie wiem jak to nazwać, ale jeszcze zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, to przypominam, o tym właśnie mówię, to przypominam, że mamy Discorda dla widzów, macie do niego link w opisie, więc wpadnijcie, bo planujemy parę fajnych rzeczy, które myślę, że wam się spodobają. Myślałem, że ktoś mi stoi w oknie, nieważne. Ale no, możecie wpaść, możecie zobaczyć. Który taki mądry?
Czekaj.
O, cześć.
Cholera jasna.
Co tam?
Synek, synek, otwieraj drzwi.
Co? Co?
Zakluczyły się.
Nie zakluczyłem!
A nie, jednak nie. Po prostu nie zapałem za klamkę, przepraszam. Jest Czekaj, bo
<clears throat>
Przepraszam, byłem zajęty biciem go w twarz, bo strzela mi w dom.
mi się... Czekaj, czekaj. Dobra, super, cicho. A nie, to ty gadałeś. Cicho.
No ale o co chodzi?
Jest problem.
No.
Bo ja miałem koszmar. A...
O.
Chyba może poczekać. Czy to walnęło mi nad domem? Moja chata!
Co jest do cholery jasnej?
Nie, chata jest cała.
Ja muszę tą chatę.
Gdzie to było? Ej, co?
Może chata Sinoxa? <laughs>
Ej, nie, odwalcie się.
<laughs> Ale ten piorun to tak... To ty?
Oj, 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 to już nie byłem ja.
Czekaj, co?
To już nie byłem ja.
Chłopaki?
Przysięgam, nawet tego nie trzymam. Trzymam kilof. A raczej nic.
Nic, ale... Ej, co? Ej, to znowu ten gościu!
Pa.
Nie, nie, nie!
Pakuj się stąd!
Won mi z wiochy!
Pakuj się! Oj, trochę za dużo zapaliłem. Ja to ugaszę.
Weź to ugaś, no!
Ale za to się udało strzałę podpalić Grizu.
Gonię go, gonię go! A, ej, on szkielety spawni!
O jest.
Nie no, tak to nie!
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, Lokar, odsuń, odsuń!
Gdzie? Ała!
Ale go trzasłem.
Odsuwam się! Dobra.
Mam go, kurde, trafiony. Ała!
A, no ty też trafiony!
Ała!
Gdzie on? Poleciał! Gdzie on jest?
Trzymam go, chłopacy.
Dawaj go! Chciałbyś ten pierścień, co? Chciałbyś?
Ej, myślisz, że to przez niego?
Chłopacy, trzymam go.
Nie wiem.
W sumie...
Masz, potrzymaj. Do kogo pójdę? O ty!
Leci na mnie! Goni mnie! A!
O.
A!
Ty faktycznie do ciebie teraz!
O! Czekaj, Damian, chodź tu!
Ej, chłopacy, co ja?
Ała! Łapcie!
Bierz pierścień, biegaj!
Jezu, nie chcę, czemu on mnie bije, chłopacy?
Bo masz...
Aha, bo ty masz pierścień teraz! On chce pierścień!
A faktycznie, mam go,
Dobra, czekajcie, ja te szkielety tylko tu...
Wyrzuć go, wyrzuć go, wyrzuć go, wyrzuć go!
au. Nie, nie wyrzucam, będę go trzymał.
No daj mi go!
Nie, będę go trzymać.
Dawaj go!
Ale on cię zabije!
Jest mój!
Będę go trzymać. Dobra, już się daje, masz.
Ej, czekaj, co? Czy ty zrobiłeś to bez pierścienia?
Tak.
Co jest?
Ej, no, bo ten gościu...
Ej.
Ej, dobra. Trzeba...
No, zaraz pogadamy o tym.
No właśnie, właśnie. Ma ktoś jakiś pomysł, jak się go stąd pozbyć, bo...
Ej, dobra, słuchajcie. Tak, ja idę po miodek.
Twój miodek nic tu nie...
Co?
Mam plan, mam plan.
No, no.
Tylko gdzie on jest?
No tu!
A mówię o Sinoxie, polazł teraz gdzieś.
No dobra, mów, jaki masz plan!
W domu jestem.
Chodź tu, ruszaj się do nas.
W domu jestem. Ja mam plan.
Do nas się tu ruszaj, człowieku.
Lecę, no.
No, ej, nie, no bo możemy go gonić tak i gonić, no. To jest bez sensu, oj, odleciał.
Gdzie on jest? Lokar, ta wieża, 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 Lokar, wieża, tamta wieża.
Co?
Wieży?
Czekaj, bo mi aż... Wow!
Czy co?
Wieża z podróżniczej wyspy.
A tamta wieża!
Tak!
O, strzała mi przed nosem poleciała. Dobra, biegniemy tam, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Dawaj do niej, dawaj, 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 dawaj.
Jaka wieża?
Masz kwiatka!
Ty w niej nie byłeś.
A, bo ciebie tam nie było. Zobaczysz!
O!
O, man.
Więcej potworów!
Pakujcie się stąd!
Au!
Au.
Uważaj!
Przepraszam, to nie przebiegaj przez pioruny, proste.
Ja sobie przypłynę.
Kazałeś biec do wieży, to biegnę do wieży.
Au.
Au!
Biegnij, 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 biegnij.
Kto mnie w tyłek trzepnął?
Ja?
Ej, to bezpieczne tak zostawić tą wioskę jak się...
Au.
A, nieważne.
On chce pierścienia, on chce pierścienia, nie wioski.
Ej, faktycznie, dobra. A idzie za nami? Ej, nie.
Nie, biegnij, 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 biegnij.
Dobra, biegnę, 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 nie
Pędzimy, pędzimy, pędzimy szybko.
Do wieży, do wieży, do wieży.
zatrzymuję się.
Ja mam plan, słuchajcie, koledzy, w ogóle jest dowalona ta wieża.
Wow. No.
Ja mam plan i wiem, co możemy zrobić, żeby... Znaczy, co ja mogę zrobić, żeby się go pozbyć, żeby mnie nie chciał.
No.
O, tu się wchodzi, dzień dobry. O, elegancko.
Jeśli coś tam zarąbiesz, to się zabije.
To wiesz, to nie tak, że to twoje, więc co ci to?
Czekaj, wejdę sobie do góry.
Nie, nie, nie,
Ej, no stój!
Ej, dobra.
nie, nie.
Ale...
Poczekaj, to muszę rozwalić. I jestem bezpieczny.
Au!
Au!
Czy możemy
Stary, nie w środku, ja cię proszę.
O.
się pozbyć zbędnego balastu, ja cię proszę.
Ale nie w środku, bo ten piorun to mnie też trzepnął.
I tak jest tu pusty grób.
Jaki pusty grób?
Prawda?
Więc można go zapełnić.
Zaraz nie będzie pusty, nie martw się o to.
Tu jestem bezpieczny.
Nie jesteś.
Jestem.
Starczy tego, nada.
Nie, nie, zepsułeś mi moją kartę.
Starczy tego. Przestań, zły.
Ale świeczki moje, świeczki moje.
Dobra, a teraz...
Dobra, no.
Czekaj,
Bo chciałeś tu... Jakby...
Właśnie w sumie nie wiem, czemu chciałem, coś mnie tu...
Ej, ale w ogóle co się wydarzyło? Ty przybiegłeś?
No to, co widziałeś i to, co my widzieliśmy. Nikt nie wie, co się wydarzyło. Przyszedł za pierścieniem.
Ej, dobra. Dobra, ale chwila, wróćmy do jednej rzeczy. Mówiłeś, że miałeś koszmar.
Tak, miałem koszmar.
Właśnie, od samego początku.
Miałem sen.
No, bo mnie to ciekawi, no. Opowiadaj.
Tak. To jest jak przebłysk jakiś, jakbyś miał film do montażu, byś pociął go na klatki i wziął klatkę z początku filmu, z środka filmu i z końca filmu i je włączył.
Trochę jak ten film. Jak ten dzisiejszy odcinek do ciebie.
Co?
Bo przyszedł, powiedział, że ma koszmar, a teraz go tłumaczy, a wcześniej jeszcze ktoś przyszedł.
W sumie to. Ale wiesz, o co chodzi, nie?
No.
Polećmy na podstawie Gwiezdnych Wojen trzeciego epizodu, nie? Lecą sobie z generałem Grievousem, potem masz rozkaz 66, a potem walkę na Mustafar.
E? No.
Złącz to i co masz? No nie wiadomo.
Bez sens.
No właśnie, to miałem teraz to. Widziałem...
No dobra, ale co widziałeś?
Przestań się odzywać!
Później masz koszulkę z napisem 60.
Co za człowiek, ja go sprzedam, naprawdę.
Co? Okej, nie mam pojęcia, co miałem.
O, koszulka
Dobra.
No.
zobowiązuje.
Widziałem jakąś czarną, starą... O, kiedyś mi pokazywałeś taką czarną, zrujnowaną... <laughs> Przepraszam, zrujnowaną wieżę w wiosce jakiejś zniszczonej, pamiętasz?
Piąte przez dziesiąte, no.
No ona mi się śniła. Śniła mi się jakaś herbaciarnia prowadzona chyba przez konia. A może to była lama? I jakiś kościół, czy tam katedra, czy nie wiem, miało lawę w środku, trochę zniszczone było.
Masz ten... Wiesz, z czym mi się to łączy?
Nie! Ja nie chcę drugi raz!
Stary. Mi się to łączy z Grzesiem.
Ja nie chcę drugi raz.
Grześ. A co jak Grześ jest odpowiedzialny za jego wszystkie sny?
Kto to Grzegorz?
Nie no, Grzesiu?
No.
Jezus Maria, co za człowiek.
Dobra, słuchaj, bo jakby to ładnie ująć, to ty tam byłeś.
A teraz...
No, byłeś tam.
Co?
Czujesz to?
Myłem się, przysięgam.
Ja też się byłem. Patrz, Lokar, wąchnij sobie moją pachę.
Czekaj. Czekaj.
Nie!
<laughs> Czemu zamknąłeś drzwi, stary?
Ty.
Bo pachę mi pod nos podsuwasz.
Ej, halo, halo!
Ej. Ej.
Co jest?
Coś tu czuję.
Ej, to się niszczy!
Czekaj. A nie. Nie, czekaj, nie pomagaj jeszcze temu. Czekaj, co?
Ej, chłopaki, czemu...
Coś? Może to wysadźmy?
Ej, czekaj, chwila, stop!
Ja go kojarzę.
Czekajcie, mam pomysł.
Ej, Grizu, Grizu!
Czekaj, Człowieku, wypadł!
Grizu?
Co?
Bo to nie tutaj wcześniej ktoś wstał, jak ty tu podszedłeś?
No właśnie o to chodzi, może...
No właśnie, a teraz coś...
Czekaj, mam plan, mam plan, mam plan.
Przestań!
Człowieku, przestań!
Próbuję go wypędzić stąd.
Co? Ciało z grobu chcesz wypędzić? To tak nie działa!
To jest nawiedzone miejsce.
Przestań, czekaj, mam plan, mam plan, mam plan.
No.
Piorunem.
No, dobra.
Defibrylator.
Okej.
Czekaj. Żyj! Żyj! Wróć do nas! Dobra, kop to.
A wiesz w ogóle kogo tam...
Chyba kopnął w kalendarz.
Kto to?
Sługa?
Ja pierdzielę.
Nie, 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 ja nie chcę.
Weź się odsuń, daj mu stąd wyjść.
Ja stąd...
Znamy go?
No my znamy, ty masz jakieś zaćmienie umysłowe.
Znamy się? O. Wiszę ci kasę?
<laughs>
<laughs> Nie
Nie odpowiedział.
O cholera.
odpowiedział, czyli chyba tak.
Ej, ale masz dowód, że wszystko, co ci mówiliśmy, to była prawda.
To prawda.
Tak, gdzie on jest? Tam.
No tam proszę.
To zabieram ze sobą.
Ale co, dlaczego on... Co on tu robi?
Ty?
Skąd on się tu wziął?
Ty?
Sługo?
Ty.
Sługo.
No.
Ale pamiętasz księgi napisane?
Czasy się zmieniły, nie?
No, pamiętam, no.
Pamiętasz te księgi, co tu były?
Zmieniły się czasy.
Przestaniesz tam gadać!
Zrobisz mi kebaba?
Ja pierdzielę.
No nie, no stary, no głodny jestem. No liczyłem, że może na kebaba zarobię od twojego sługi.
Zarobię. Zrobisz mi kebaba? Fajny sposób na zarabianie masz, stary, w życiu.
No tak, ja zarobiłem tym, że jestem kolegą Griza. A to jest jego sługa.
Kim?
Więc...
<laughs> Ogarnąłem.
Au!
Dobra, ale no wracając, były księgi.
Koledzy.
Pamiętasz o tych księgach? Była mowa, że ktoś tutaj właśnie zmarł, ten szkielet tam wyskoczył i teraz to jest... O, tylko że ten szkielet był wtedy ciemny, czarny.
A teraz go, nie wiem, piorunami nawalałeś, to może...
Ty!
I się podniósł.
Ty. A może on jest powiązany z tym pierścieniem?
Ej, ale patrz, on... A weź mi go daj.
Trzymaj.
Nie no, ewidentnie ma to gdzieś.
Nie no.
Chcesz pierścień?
Czekaj, czekaj. Jak on się nazywał?
On?
No?
Sługa.
Sługa.
Komu służysz?
Przyjdź do mnie, przyjdź do mnie. No nie no.
Walnij osobę, której służysz.
O.
O.
O. <laughs> Chłopaki, jestem coraz bliżej podbicia świata. <laughs>
O nie, that's it for me.
Dobra, ja odchodzę.
Jak widzowie macie jakikolwiek pomysł, co się dzieje, dlaczego to się wszystko dzieje i o co chodzi, to piszcie w komentarzach w czasie, kiedy Grizu się wysługuje swoim nowym sługą.
Sługa, zabuduj to. Zabuduj to.
No i co, no nie wiem, wejdźcie na następny odcinek, który będzie na kanale Sinoxa, obejrzyjcie.
Elegancko.
I co, widzimy się w następnym, na razie i cześć. Hej!